Przetestujmy sobie ciasteczka Oreo od Seleny Gomez. Wydaje mi się, że ta edycja ma mieć w ogóle smak kremu cynamonowego, ale ciężko mi to teraz zweryfikować, bo na opakowaniu jest wszystko po hiszpańsku, poza Oreo i Selena. Hehe. No, więc otwieramy i zaraz się przekonamy. Ej, ładnie pachnie, tak korzennie, ale też trochę kawowo. I w ogóle każde z tych ciasteczek jest naznaczone jakimś nawiązaniem do Seleny. O, tu chyba mamy płytę, taką w kształcie serduszka. Tu mamy jakieś słuchawki. Nie no, spoko, cute. Okej, testujemy. Ej, dobre. Wiecie co? To samo ciasteczko chyba bardziej mi smakuje niż to klasyczne, bo ono smakuje tak totalnie jak taki korzenny pierniczek. Może nie pierniczek, ale takie korzenne, klasyczne ciasteczko. Wiecie, o co mi chodzi? I między tymi ciasteczkami jest faktycznie taki mleczno-cynamonowy krem. Mega spoko, szczególnie na taką jesieniarską porę. Daję im osiem punktów na dziesięć, bo mega słabo, że są limitowane i trzeba się trochę namęczyć, żeby je dorwać.